Dzisiaj wychodzi Krecik, kochani, witam serdecznie. Dziękuję za komentarze, dziękuję wspierającym, dziękuję, że jesteście, zaglądacie na kanał o gołąbkach, z gołąbkami przeważnie. <laughs> No, komitet już się szykuje, powitalny, razem z tym maluszkiem takim brązowym. Tak, jest tu gołąbek, tam były komentarze. Tak właśnie mi się wydawało, że to jest taki gołąbeczek ani nie miejski, ani nie pocztowy, tylko taki, że to jest jakiś garłacz. On też jest jeszcze na filmie, nie wiem, co tu podoklejam za filmy, także może być troszeczkę jakieś przesunięcie czasowe, wcześniejsze filmy. Krecik wychodzi, jeden gołąbeczek jest już w domu u mnie. Ma nóżki odplątane, to 2 dni mu odplątywałam, naprawdę ciężko tam było, włosy i te nóżki w takim stanie. No i tak dziękuję, że jesteście, że wspieracie kanał. O, tak nieraz z czasem na odpowiadanie to jest różnie. O, tu maluszek chyba jakiś biega, żeby go ktoś nakarmił. Z czasem na odpowiadanie na komentarze, bardzo cenne wszelkie komentarze. Wiem, że niektórzy zaglądają, nie komentując też. Dziękuję wszystkim. I teraz będzie wychodził Krecik. Gada, gada, gada. Gadułek. To jest ten, co zlądował taki na tym czarnym takim pojemniku. No to nie pojemnik, no taki, nie wiem jak to nazwać. W każdym bądź razie jadł na siedząco, miał obie nóżki zaplątane. O, sobie tutaj usiadł na drzewku, ogonkiem zamachnął. A już będzie wszystko dobrze. Długo był, długo z tymi nóżkami. To ja tak myślę, no bym musiała zobaczyć, ale to można też poszukać, jak ktoś jest za ciekawy, zainteresowany, to na filmie widać, na filmach. Długo był, bo te nóżki, no jednak musiały się regenerować. Jeszcze tam się przyda trochę tej regeneracji, ale już jest... Siedział sobie, spokojny był, ale już tak od, no nie wiem, chyba 4 dni to już chciał uciekać, biedny, już, już, już na wolność. I wyszedł Łysolek. Łysolek jest, kiedy on wczoraj wyszedł rano, to przyszedł sobie wczoraj pojeść. Dzisiaj rano też zajrzał pojeść, ale tak już ostrożnie, żeby go przypadkiem nie zamknąć. Więc już się usamodzielnia. Widziałam go zresztą też pod blokiem.
I tak Krecik wygląda. Przyszedł jeszcze tutaj bliżej się przedstawić. No dla niego to jest nowość, że on ma nóżki wolne, uwolnione, swobodnie może się poruszać. No. Nieraz naprawdę niewiele potrzeba, żeby takiego gołąbeczkowi pomóc. No tu jeżeli chodzi o te nóżki, to zdezynfekować oktaseptalem przeważnie ja tutaj dezynfekuję. Żaden nie stosuje się już spirytusów takich, bo to tam tą tkankę niszczy, ona się dłużej wtedy regeneruje. Czyli ja to oktaseptalem, no i stosuję tak jak ja to tribiotyk, maść na początek, żeby się nóżki regenerowały. Później to różnie. I maść z arniką, ale to już jak są rany wyleczone. Jeszcze będzie tam troszeczkę na tą nóżkę jedną chyba lewą utykał. Mi się wydaje, ale to po prostu kwestia czasu. Nie widać, żeby mu się, o, się nie może chyba się nacieszyć i na jedną gałąź, i na drugą, i tak sobie się przemieszcza. <laughs> No, dobra. To mamy jednego więcej uratowanego.